Witam was wszystkich. Co? Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj sobie nakręcimy vloga z Pumptracka. Idziemy do widzów pytać się o triki. O, tutaj mamy youtuberów. Dobra, Krzysiek, pokaż tego trika, tego słynnego.
To się ustaw tam.
Dobra, dobra, ja już idę. Ale było to piękne. Powiedz coś jeszcze do kamery. Subskrybujesz Michauu?
Jeszcze jak?
<laughs>
Źle zrobiłem.
No to jeszcze raz, dawaj.
Kaczka, wbijajcie na mój kanał.
Dobra. <laughs> Dokładnie. Odsuń się. No dobra widzowie, jestem z powrotem. Jesteśmy właśnie z powrotem znowu na Pumptracku i znowu Kaczka będzie robił trika, tak zwanego dubla. Dzisiaj jestem w ogóle w prestiżowych oksach i lecimy na Pumptrack. O, tutaj jest właśnie Dominik, który będzie robił tego słynnego trika, dubla. Tu są też inni operatorzy z innych kanałów na YouTubie. Poczekaj, Dominik, na chwilę. Tak. No pójdę, pójdę.
Okej, było. Ogólnie widzowie, kaczka znowu będzie robił jakiegoś słynnego trika i za chwilę go znowu nagramy tutaj. Więc zapraszam. I dawajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie kanał, udostępniajcie film, bo musimy wrócić do regularności na naszym kanale YouTube Michauu. Musimy się wybić, musimy zdobyć 1000 subów. Musimy pokonać Kinektosa w subach. Dobra, ruszaj! No i pięknie siadło.
Czekaj jeszcze.
Dawaj, dawaj, dawaj.
A few moments later.
Ogólnie jesteśmy znowu na pump tracku i dokręcamy sceny pump trackowe. Więc za chwilę zobaczycie słynnych skaterów. <laughs> To było dobre akurat.
O, niestety nie nagramy się.
Ma. Banana ma. Tam no.
Ej, opowiadam ci, co robili z jego... Ej, on ci opowiadał, co robili z jego rowerem? Tak.
Gdzieś mi w ogóle kolano w krzaki.
I on wyrzucił ją tylko przez przypadek.
No, wyjechałem.
Rower?
A sobie wziął i my kurwa gnębi.